Cześć, siemaneczko, witam w mojej kuchni. Słuchajcie, Master FanSim dzisiaj was zaprasza na po raz pierwszy, słuchajcie, nowy odcinek, nową serię na kanale. Nie wiem, jak się przyjmie, słuchajcie, to zależy tylko i wyłącznie od was. Słuchajcie, Cooking Simulator na moim kanale, ale to nie będzie tylko tutaj, słuchajcie, czyste pokazywanie gry, jak wygląda gra, tylko tutaj moja zabawa, moja luźna interpretacja gotowania. Słuchajcie, kto z was nie lubi jeść? No chyba wszyscy uwielbiają pyszne dania. Ja również, więc żeby te dania zjeść, najpierw je trzeba przygotować, a tutaj dodatkowo jeszcze je można sprzedać, więc słuchajcie, zapraszam na nowy odcineczek, na nową serię. Startujemy z nową grą całkowicie. Zapraszam serdecznie. Otóż słuchajcie, nie przechodzimy samouczka. Jak widzicie, jesteśmy w takiej kuchni. Jestem, można powiedzieć, szefem tej kuchni. No i słuchajcie, ja was szybciutko oprowadzę po tej kuchni. Zobaczymy, co tutaj w ogóle się znajduje. Tutaj mamy różnego rodzaju, słuchajcie, produkty spożywcze, jak na przykład aktualnie pomidor, cytryna, cebula, ziemniak. Słuchajcie, tutaj mamy różnego rodzaju możliwości zakupu produktów, które gdzieś tutaj się akurat nie znajdują. Widać, że przyprawy są różnego rodzaju. Tutaj na tym mamy również olej słonecznikowy. Ponieważ będziemy dostawali zlecenia na różne potrawy, które bardzo lubimy. I oczywiście ja bym chciał, żebyście wy również mi napisali w komentarzach, jakie wasze potrawy są najlepsze, jakie dla was wam najbardziej smakują. Tutaj akurat mikserek mam. O! Spadł cholera. Tak, tak, będzie tutaj wesoło czasami. Będą się różne jajca tutaj działy. Patelnię sobie przestawię. Dlaczego ona tutaj jest? Hello, hello. Patelnię dajmy tu, na ten haczyk. O, dobra, <laughs> mamy patelnię. Mamy też noże, słuchajcie, będzie krojenie. Nam se palca tylko nie obciął. Mamy tutaj również piec, będziemy piekli i różne takie inne. Nawet zlew jest, słuchajcie, z mydełkiem. Więc jest pięknie i zabawnie. Tutaj mamy jeszcze taką zamrażareczkę, gdzie można sobie akurat wziąć filet z łososia, pstrąga. I później chyba się mięcho jakieś tam pojawi. Tak, jakby nam się zapaliło, tutaj nawet mamy liście pietruszki świeże nawet, tak. Mopa do sprzątania jak tak zwanego syfu. I jeśli się nawali, jak nam się zapali, to będziemy mieć Co gasić, słuchajcie, czym gasić? Teraz tak, przenoszę sobie wszystkie przyprawy, ponieważ będę przygotowywał je w zasadzie, tak się zastanawiam, ale nie, tutaj je będę przygotowywał, a dlatego, że słuchajcie, tutaj mam też monitor z podglądem przepisów, które trzeba będzie wykonać. Czasu jest tak naprawdę nie za wiele, nie za wiele, powiem szczerze. Ja już tutaj sobie troszkę potrenowałem, kiedy tą grę dostałem, a w ogóle chciałem tutaj podziękować, ponieważ tą grę akurat dostałem, nie kupiłem firmie tutaj, od firmy Playway, w zasadzie od przedstawicieli i słuchajcie, mogę dlatego też wam ją pokazać. No, będzie taka tak zwany FanSim z jajem, chciałem to nazwać, ale coś w tym stylu. Słuchajcie, Master FanSim będzie tutaj z wami i będziemy gotowali różnego rodzaju tutaj produkty. Tutaj mamy olej, olej się przyda do smażenia na pewno, więc ja sobie to tutaj postawię. Mamy też łopatkę do przewracania na przykład kotletów. Słuchajcie, jest restauracja otwarta. Za chwilę powinny przyjść pierwsze zamówienia. No i leci zamówienie, leci zamówienie, słuchajcie, stek z łososia z gotowanymi ziemniakami. Lecę po gar, lecę po gar. Gar trzeba nastawić szybciutko, słuchajcie. A w zasadzie to można go wziąć i trzeba ziemnioków wrzucić, słuchajcie. Nie cytrynę, stary. <laughs> Ziemniaki. Dawaj tu od razu ziemniaki ze dwa. To jest około 300 gram, z tego co pamiętam. Dawaj tutaj. A nie, <laughs> stary, no jeszcze woda. Jeszcze woda do tutaj. Lej tą wodą. <laughs> Bo mówię, to będzie wesoło. Odkręcaj tej wody. Dawaj litra wody lej. Zobaczcie, to nawet w mililitrach jest. Dobra, jest i litr. Okej, dawaj ziemnioki, nastawiaj. <laughs> Tutaj będzie gotowanie ziemniaków. Który to jest? Tak? Czekajcie, zaraz zobaczymy, czy się pali gaz. Jest, pali się gaz. Pięknie, dobra. Oni się już gotują. To można już się podglądać. Będzie smażenie, zdaje się. Bierzemy filet z łososia szybko do lodówy. Czas leci. Bierzemy filet z łososia, tutaj dajesz. Dobra, i mamy teraz tak. Sól i pieprz po 5 gramów, słuchajcie. Tak, i już szukam, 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 szukam. Jest czarny pieprz. Jest czarny pieprz, dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest popieprzony. <laughs> Albo jest spieprzony. Teraz to się okaże, w którą stronę to pójdzie, oczywiście. No ale powiem wam, że całkiem fajnie to się nawet robi. Nawet mi się podoba. Tak, żeby zjeść dobrze, to trzeba najpierw pogotować. Dawaj patelnię, dawaj patelnię, ile tego oleju tam? 10 ml oleju. Dajesz tą patelnię tutaj, bo nam się przyda. Dobra, bierzesz i lejemy, lejemy. Dawaj, 10 ml.
Dobra, jest 8. Dobra, już jest nawet za dużo. Już jest nawet za dużo. Dobra, nie zbij, nie zbij. Odkręć ten patelnię. Która to jest? Kureczek. Dobra. Już się smaży i teraz bierzemy... Co my tam mamy? Co my? Filet z łososia i 60 sekund trzeba smażyć. Dobra, wrzucamy. Dobra, smaży się. Widzicie, tutaj jest taki pasek postępu i on pokazuje, czy filet już jest tutaj usmażony, czy nie. Zaraz będę brał... Dobra, zamknij tą lodówkę. Ziemniaki już dochodzą, zaraz je wyłączę. Ziemniaczki się już pięknie ugotują. Tutaj mamy od razu w garku widać, czy jest to ugotowane, czy nie. I to jest bardzo dobre akurat rozwiązanie w tej grze. 300 gramów ziemniaków. Dobra, włączamy gaz. Patrzmy się na fileta z łososia. Biorę szpatułkę. I teraz będziemy przewracać i tutaj będą jaja zaraz, zobaczycie. I tutaj zaraz będą jaja. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Dajcie mu momencik. Dobra, zaraz będzie. 60 sekund. Tam jest co prawda minutnik, mógłbym go użyć. Dobra, bierzemy i teraz uwaga. Dobra, teraz trzeba przewrócić. I to jest... O, jest, udało się. Udało się. Zbijesz! Zbijesz, stary, no co ty? I teraz talerz, talerz, talerz. Gdzie my te talerze mieliśmy? Talerze są tutaj, tak naprawdę, do wydania. 4 minuty jeszcze nam zostało. Ja nie powiem, bo trochę potrenowałem, bo bez trenowania byłaby tu pełna lipa. A tak przynajmniej macie możliwość zobaczenia, jak ta potrawa tutaj sobie wygląda. Widzicie, dwa ziemniaki i kawałek po prostu z takiego steka z łososia, no. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę. I będziemy wykładali i ziemniaki, i będzie wykładka tego całego stekusia, fileta z łososia. O, on jest już przyprawiony. Tutaj jeszcze taka fajna płyta grzewcza jest, ale jeszcze z niej nie korzystałem. Więc wszystko, słuchajcie, jeszcze się tutaj pojawi. Są też zupy. Już kiedyś robiłem zupę. Mam nadzieję, że dzisiaj też się trafi. Słuchajcie, nie chciałbym, żeby te odcinki były zbyt długie, bo to nie o to chodzi, żeby tutaj jednak was zanudzić tym całym gotowaniem, ale tutaj będą różne później coraz bardziej wymyślne rzeczy i <laughs> będą się zdarzały pewnie różnego rodzaju tutaj... O, przesmażyłem. No to kurna. Zagadałem się na maksa. Dawaj, bierz łososia. O, dajesz, tutaj wykładamy. Dobra, wykładamy. O. No i właśnie, <laughs> i to są te rzeczy właśnie, o których wam powiedziałem. Jeszcze raz, będzie kolejna próba.
Dobra, niech tak będzie. Będzie taki z taką skórą wysmażoną do góry, chociaż ja bym tak nie chciał mieć podane. I teraz tak, pytanie, czy ja jestem w stanie ziemniaka wziąć? Nie, ale weźmy może talerz. I teraz spróbuję te ziemnioki wziąć. Pyk, pyk, ła. Idziemy szybko wydać tego łososia. No nie wygląda on zbyt apetycznie, ale może nie będzie tak źle. Nawet można zrobić zdjęcie. Tutaj sobie można, zobaczcie, oddalić. Tak, pochylić. Pięknie po prostu, po prostu pięknie. Dobra. Jak tu się robi zdjęcie? Zrzut ekranu to będzie E. Wow. Zapisz. Normalnie pięknie. Wyjdź z trybu fotograficznego. Escape. Dobra. I wydajemy danie. Stek z łososia poszedł, słuchajcie, do windy i do wydania. Jest, czas realizacji zajebiście. Smak 4 gwiazdki prawie, całościowa punktacja 4. No i sława, tutaj jakieś punkty sławy się dostaje. Punkty gotowania również, które później można wydawać na przepisy. Gość zapłacił 36 C. Dokładnie nie wiadomo, o co chodzi. Jest jakaś tutaj waluta. Napiwek 6 i zwrot za talerz, ponieważ biorąc talerz ja za niego płacę, ale później mam zwrot, więc jak gdyby więcej dostaję za ten zwrot talerza, łącznie 46 C, <laughs> jeśli to tak można nazwać, więc okej. Mam nadzieję, że jeszcze jakaś zupa się trafi. Poczekamy chwilę, albo już będzie... A jest i zupa, właśnie mówiłem wam, że jest i zupa. Zupa pomidorowa. To teraz tak, do garka, bierzemy drugi garnek, tu będzie robiona zupa. Do garka mamy tak, zrobić, słuchajcie, rosół z kury, jego trzeba kupić, niestety go nie mam. To będzie rosół z kury. Idziemy szybciutko, pach, pach, pach. Gdzie są przyprawy? To nie. Płyny. Rosół z kury <laughs> można kupić, kupujemy. O, mam już rosół z kury. Także kuro. A w zasadzie nie, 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 będę cię lał. Tylko ile tego mam wlać? Weź no zobacz. 700 ml aż tego, dobra. 700 ml. Gdzie ty jesteś tutaj? Ja nie widzę. Dobra, lejemy. No. 400, 500, 600, 700. Starczy. Starczy tego dobrego. Postawimy tu obok tego. Jest 700 ml. Co tam jeszcze? Soli 12 gramów i czarnego 12. Dobra. Soli 12.
Dobra, jest pięknie, idealnie po prostu. Jestem idealnym tutaj kuchmistrzem, patelmistrzem, jak to chcę tam może sobie nazwać. I tego też 12. Jest pięknie. I co mnie jeszcze interesuje? Pieprz cayenne sproszkowany. Ile tego? 6 gram, ale będzie ostra ta pomidorowa. Na maksa. Nie wiem, czy wy lubicie takie mocne, ostre zupy z jeszcze pieprzem kajeńskim. Pomidor potrzeba 960 gram, także ja tu biorę gar, lecę po pomidory. 960 gram, 120, tak? 120, to już mamy 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Powinno być już chyba 960, tak mi się wydaje. A, jeszcze jednego pomidora kupię. A co tam? Tej cebuli nie pamiętam ile. Czekajcie, tutaj sobie kliknę na przepis. 120 gram cebuli, dobra. Jest, no to jedna w zasadzie, tak? Plum, plum, plum. Dobra. Dawaj tutaj na ogień, panie. I gotuj przez 60 sekund. Gotuj przez 60 sekund. No to lecimy. Pytanie, czy ja będę w stanie tutaj włączyć cały ten ustaw minutnik. Q? Ok. Dobra, leci 60 minut. Gotuje się blender. Tej śmietany nie mam, lecę po śmietanę. Śmietany to nie było. Narzędzia, przyprawy, produkty. Może to w produktach po prostu jest. Cebuli nie ma tu. Oj, cebuli mówię ten. Nie o to mi chodzi, nie o to mi chodzi. Płyny, woda. Jest śmietana, jest śmietana. Dobra, mamy śmietanę. Dobra, ile tej śmietany tam trzeba? 150 ml trzeba wlać. Spoko. A my to gotujemy zupkę. Zupę, ale tutaj nawet wiecie co? Tutaj jest ten czas, ale ja widzę, że jak się przybliży na garnek, to tak naprawdę... Hej, jest posmakuj. Degustacja, 58%, cebula, sól, pieprz. <laughs> Okej. Ale nie, jeszcze gotujemy, jeszcze gotujemy. Pomidory i cebula się rozgotowuje. Pomidor się już zagotował, 3 sekundy. Dobra. Już, ustaw. Teraz tak, co my tam mamy? Gotuj przez 60 sekund, a później zblendować. Bierzemy blender. I teraz, słuchajcie.
Robimy sobie zupeczkę piękną, pomidorówkę. Kto lubi pomidorówkę? Dobra, już jest blendowany. Do tego trzeba dołożyć 150 ml. 100. O, blender mi spadł. No wiedziałem, że coś nie tak. Słyszałem tylko. <laughs> Znowu spadł. What the hell? Normalnie kuchnia Hell's Kitchen będzie zaraz. 150 ml. Taki Gordon Ramsay. Dobra, lejemy. 150 ml śmietany. Jeszcze trochę. Jest, jest, wystarczy, wystarczy. Dobra, i chochla, chochla. Mam tu jakąś chochlę, panie? Jeszcze się nie dorobiłem chochli żadnej. Są tu jakieś łyżki? Z drugiej strony kuchni? Nie widzę. Nie widzę nigdzie tutaj żadnej łyżki. No to dobra, muszę wziąć głęboki talerz przede wszystkim. Bo to jest przecież zupa, nie? Dobra, mamy i zupę. Trzeba będzie nalać 150. Dobra, idę kupić łyżkę. Kurna, nie stać mnie, a muszę kupować wszystko. Produkty, przyprawy, narzędzia. Gdzie jest chochla? Chochla, 150 ml, taka mi potrzebna jest. A mamy nalać tej zupki ile? 300, tak? Dobra, to lejemy. Proszę. Tak. I hiup, poszło. I jeszcze jedna. O kurna, zaraz mi się zupa wywali. Zaraz mi się <laughs> zupa wywali. <laughs> A, wylała się. Ło, wylała się cała zupa. No wiedziałem, że coś tu się zawsze odwali. Kurna, co za ludzie, no. Połóż tu jeszcze <laughs> jedną chochlę trzeba wlać. Tak, tak, taka ta. Marnotrawstwo normalnie jedzenia. I już jest kuchnia do sprzątania. Ja wiedziałem, że coś tutaj się odpieprzy. Dobra. Dawaj, kładź no tutaj i wydajemy zupę. Czy coś jeszcze tam trzeba zrobić przy tej zupie? Bo czas ci leci. Podawaj gorące, podawaj na głęboki talerz. Dobra, bierzemy. Się teraz nie rozlała ta zupa. Pomidorowa, pomidorówka. Dobra. Dobra, szybkie zdjęcie. Ciach, ciach, ciach. Tutaj teges. Obrócimy teraz w tą stronę. Robimy zrzut ekranu. Zapisz nawet. Dobra. Nie no, już nie chcę tego. Nie chcę, nie chcę. Dobra, czemu nie mogę wejść? Dobra, już mogę. I teraz lecimy z zupeczką. Pę. A, pięknie teraz. No i 4 punkty sławy. No po prostu bajka. Tu jeszcze są uwagi gości. Technika, za mała ilość produktu. Czyli czego? Zupy, bo się wylała, no. To się za dużo po prostu wylało. Dobra, dostałem 700 Całkiem fajnie. Słuchajcie, jest jeszcze jedno zamówienie, ale to już w następnym odcineczku. Pstrąg, słuchajcie, będzie pieczony. Także wielkie dzięki za oglądanie. Napiszcie, co o tym sądzicie i napiszcie, co lubicie jeść. A ja już mam syf w kuchni standardowo, więc no cóż. Ja was już żegnam dzisiaj z MasterChef FanSim was żegna i zapraszam na następny odcinek Cooking Simulator. Siema, siema, cześć, pa!